Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu.
Dobry wieczór. Większość kolęd to utwory bardzo stare, liczą sobie 200 albo 300 lat, a mimo to nie są zabytkami słuchanymi od czasu do czasu, tylko w salach koncertowych. Są wciąż żywe, chętnie je śpiewamy jak najnowsze przeboje. Moda na nie nigdy nie przeminie. Niektóre przypominają uroczyste hymny kościelne, inne wzruszające kołysanki albo wesołe przyśpiewki. Mają archaiczne melodie i słowa, z których część wyszła już z użycia we współczesnym języku. Tajemnica ich popularności to jeszcze jeden sekret tej wspaniałej, cichej nocy. Witam Państwa bardzo serdecznie na rodzinnym kolędowaniu w Żorach. Witam serdecznie pana prezydenta Daniela Wawrzyczka. Witam panią Anię Ujmę, doradcę prezydenta. Witam pana przewodniczącego Rady Miasta Piotra Kosztyłę i pozostałych radnych oraz wszystkich zaproszonych gości i Państwa przede wszystkim. Proszę Państwa, postanowiliśmy w niedzielę taką poświąteczną spędzić ten dzień z Państwem, żebyśmy razem jeszcze mogli tą magią świąt się cieszyć i z Państwem pokolędować. Także umawiamy się, że Voce Segreto, które dzisiaj nas tutaj zaszczyciło swoją obecnością, śpiewa, ale nie za głośno, bo śpiewają też Państwo. <laughs> Proszę Państwa, śpiewniki tam jeszcze z tyłu można sobie wziąć, żeby tak, no bo nie wiem, postanowiliśmy przygotować śpiewniki, zakładając, że siódmej, ósmej zwrotki można już nie pamiętać. Oprócz tego częstujemy Państwa dzieci herbatką, dla dorosłych mamy grzańca i firma Witoszek ufundowała słodki poczęstunek. Także myślę, że czas kolędowania zacząć. Zapraszam.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
Ja proponuję czwartą, najbardziej znaną tutaj.
Cicha noc, święta noc,
Wszystko śpi, atoli.
Wszystko śpi, atoli. Czuwa Józef i Maryja, Niemiec boska ich W spokoju śpi. W spokoju śpi.